W ogóle taka śmieszna rzecz, bo ogólnie kurwa jak wyszła ta nowa skrzynka w C S-ie, to ona jest warta teraz, nie wiem, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych. I kurwa siedzą cwele, zresztą tu widać nawet, i oni kurwa po prostu się kręcą, że kurwa se z te skrzynki zgarnąć, potem opierdolić z dwadzieścia złotych, ja go zaraz znajdę. O, o, kurwa, kręciołek, o, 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 kurwa, i to jest to. No kurwa skrzynki pierdolone farmić, cwele zajebane. A się kurwa nie ruszą pizdy, kurwa, nic. U nas też się kurwa kilku kręci. Pierdolić was kurwa wszystkich. Kajzerki, you see me? Chuj w to kurwa. O, o kolejny kurwa do kompletu. Agent jebany w dupę. Kurwa. Cwele zajebane. Się kurwa kręcą. O, kurwa, kupowaniu na sobie broni. Kurwa, po powrocie do życia. No zajebisty patent. A trzynaście fragów, nie zginąłem ani raz. Dobra, zginąłem. Ale no kurwa, no co, co, co to jest? Co, co to kurwa jest? No was popierdoliło chyba. I to jest, i to jest kurwa C S, to jest esencja C S a. Wyjdzie nowa skrzynka warta, wyjdzie coś, co jest dużo warte. Oczywiście znajdziesz takie kurwy, które będą się tylko kręcić. Wow, ale to mi długo zajęło. No mniejsza, no tak po prostu dziwna ogólnie sprawa. Wow. Ciu, nie ma nikogo. Znowu drewno movement, kurwa. O Jezu, kurwa, kręcą się takie cwe. Jak całą skrzynkę ten... O, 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 o! Jeb się cwelu. Jebać was. Jebać. Jebać na... E, frajerzy. Oj kurwa, nie dostałem skrzynki. No i ogólnie tak wygląda C S teraz.